Niedziela w Białej. Duże brawa i witamy serdecznie. Witamy przede wszystkim mieszkańców miasta i gminy Biała Rawska. Witamy wszystkich przybyłych gości do naszego miasta, ale w sposób szczególny chciałbym powitać naszych uczestników, naszą młodzież. Tradycją naszej gminy była organizacja pikników w Białej Rawskiej już od wielu, wielu lat. Natomiast w tej kadencji postanowiłem, ponieważ było wiele uwag i wiele krytycznych uwag, że jest dużo napojów alkoholowych, że jest piwo w parku. Natomiast postanowiłem, żeby ograniczyć, czyli nie, piknik organizujemy bez gastronomii, takiej stricte gastronomii opartej o sprzedaż napojów alkoholowych, piwa, natomiast żeby to był piknik rodzinny. I piknik rodzinny właśnie cechuje się, powinien cechować się trzeźwością, ale jednocześnie integracją rodzin. Scena jest udostępniona dla młodzieży. Młodzież prezentuje się na scenie. Mogą dziadkowie i rodzice popatrzeć na swoje pociechy. Młodzież uczy się otwartości, młodzież uczy się takiego obycia ze sceną. Wydaje mi się, że w tych czasach jest to bardzo potrzebne. Mamy wiele konkursów, wiele spotkań z młodzieżą, gdzie młodzież ma możliwości wykazania się i jest to bardzo dobre po to, żeby się nasza młodzież mogła rozwijać.